Kierunek Przyszłość to ogólnopolska akcja Koalicji Obywatelskiej, podczas której politycy partii tworzących koalicję spotykają się z mieszkańcami różnych regionów kraju. W poniedziałek odwiedzili oni Pomorze, m.in. nasz region. Zanim jednak wicemarszałek Sejmu Małgorzata Kidawa-Błońska i towarzyszący jej pomorscy politycy i samorządowcy rozmawiali z mieszkańcami regionu i turystami, spotkali się z dziennikarzami. Wicemarszałek Sejmu skrytykowała ostatnie wypowiedzi marszałek Elżbiety Witek, z kolei poseł Zbigniew Konwiński wypomniał rządzącej partii opóźnienia i zaniechania przy budowie drogi S6. Zdaniem Małgorzaty Kidawy-Błońskiej rozmowy, choć prowadzone w luźnej wakacyjnej atmosferze, mają pomóc znaleźć wspólne pomysły na rozwiązanie najważniejszych problemów.
Chcemy rozmawiać z każdym z Państwa, który chce lepszej przyszłości dla Polski, ma wizję, w jakiej Polsce chce żyć i chcemy się dzielić naszymi rozwiązaniami. To ma być szczera rozmowa, bardzo otwarta i wydaje mi się konieczna w tej chwili, bo wyzwania, jakie stoją przed Polakami, są ogromne, a żaden polityk, żadna osoba sama tego nie zrobi. Możemy to zrobić wszyscy.
Parlamentarzyści podkreślali również, że zainteresowanie ich partią zwiększyło się po tym, jak kilka tygodni temu na czele PO ponownie stanął Donald Tusk.
Takiego ożywienia osób, które chcą zapisywać, nie chcą być sympatykami, ale zapisują się do partii, to chyba mieliśmy ostatni raz wtedy, kiedy powstawała Platforma. Tyle ludzi chciało znowu wracać i działać. Tak.
Potwierdzamy to, jakby we wszystkich regionach jest
To
Tak,
podobnie.
jest taki
to jest absolutnie wszędzie, w całej Polsce, również tu w Słupsku obserwujemy, mamy też trochę nowych zgłoszeń do Platformy Obywatelskiej. Na Pomorzu chyba to jest sto kilkadziesiąt dodatkowych osób, które zdeklarowały w ciągu paru dni, które zdeklarowały chęć przystąpienia do Platformy Obywatelskiej.
w ciągu paru dni.
Politycy Platformy Obywatelskiej wymienili sprawy, jakie najbardziej interesują ich rozmówców. To zdrowie, edukacja, praca, ekologia, godne życie i praworządność.